Top 5 przyczyn, dlaczego się przejadamy i nabieramy wagi. Dzisiaj, moi drodzy, w tym filmiku wam opowiem o 5 przyczynach, dlaczego się przejadamy i z czego to wynika. Let's go! Pierwsza przyczyna, dlaczego się przejadamy, to nie koncentrujemy się na jedzeniu. Zawsze zazwyczaj osoby, kiedy się dają jadać, to zaczynają oglądać jakiś filmik, jakieś YouTube, coś zaczynają w telefonie robić, to większość osób, oczywiście niektórzy czytają książki, oczywiście niektórzy gadają podczas jedzenia, ale większość osób siedzi w telefonach. I co z tego wynika? Wynika z tego, że nasz mózg nie koncentruje się na jedzeniu, co jemy, nie czujemy tego smaku, tego wszystkiego, co tam jest z tym, tylko koncentrujemy się na informacji, którą dostajemy od środowiska okolicznego albo od telefonu swojego. Dlatego ta leptyna, ten hormon, który się wyrabia nasycenie, on tak jakby się wyrabia, nasz żołądek jest pełny, ale mózg nasz nie dostaje tej informacji, bo on nie widzi, co właśnie w tym momencie jemy. I zamiast tego, żeby mózg dostawał informację, że jemy i że się nasycamy, leptyna się podwyższa, ale mózg nasz nie ogarnia tego, ponieważ w tym momencie dostaje informację. Oczywiście niektóre osoby, na przykład ja jestem tak przyzwyczajony, że na przykład śniadanie, kolację jem bez telefonu. Czasem obiad mogę zjeść z telefonem, ale ja to kontroluję. Ja sobie daję do talerza wszystko, wszystko co mam zjeść i to jem. I tyle, więcej nie jem. Ale zazwyczaj nie róbmy tego, a starajmy się koncentrować na jedzeniu. 20 minut i uwierzcie, moi drodzy, tą ilość jedzenia, którą zjadacie przy telefonie, a tą ilość, którą będziecie zjadać bez telefonu, to jest o wiele inna różnica, ponieważ będziemy nasyceni bez telefonu i będziemy zjadać o wiele mniej, ponieważ będziemy widzieć to jedzenie, będziemy czuć. To jest, moi drodzy, taką frajdę się dostaje od tego jedzenia, kiedy się je, kiedy się koncentruje, kiedy czujemy te smaki, te wszystkie pomidory, tam ogórki, co tamkolwiek jest, jakieś mięso. A kiedy tego nie czujemy, to frajdy od jedzenia nie dostajemy. Żołądek jest pełny, ale tutaj mózg nie dostał tej frajdy, tej dopaminy dobrej, że od jedzenia najedliśmy się, więc starajmy się nie oglądać telefony i jeść z głową, z mózgiem i patrzeć na to jedzenie, co jemy. Przyczyna numer 2 to jemy za mało białka. Zazwyczaj jeżeli jemy za mało białka, a białko to jest bardzo sycący nutrient, 1/4 białka to trawi się w procesie i ma tylko 1 gram 4 kalorie, więc kiedy na przykład jemy posiłek z dużą ilością tłuszczu i węglowodanów, na przykład lody albo jakieś tam ciastka albo coś, to tak, jemy, jemy, nasycamy się, ale później za godzinę, za dwie robimy się głodni. Dlaczego? No bo nie było dużo białka w posiłku. Białek to jest najbardziej sycący nutrient, który musimy spożywać i jeżeli będzie białko w posiłku, to naprawdę będziemy się mniej przejadać i będzie to lepiej. Starajmy się tego białka dodawać.
do posiłku, na przykład jakiś twaróg, jakiś nabiał, jakieś mięsa strączkowe, orzechy, to też wszystko białko i to radzę dodawać te posiłki. Numer 3 to jemy za mało produktów z wysokim indeksem nasycenia. Co to jest wysoki indeks nasycenia? To są produkty, które nasycają na długo, czyli produkty, które zazwyczaj mają dużo błonnika w sobie i dużo wody, a także dużo białka. Co to są za produkty? Warzywa, owoce, różne strączkowe, produkty, które mają dużo białka, te same nabiały, te same mięsa, sery, różne twarogi. To wszystko produkty, które mają wysoki indeks nasycenia i będą trzymać nas długo. Oczywiście tutaj możemy dać też tłuszcze, bo będą nas trzymać długo, w tam 5 godzin, 6 godzin, ale tłuszcze nie są produktami wysokiego nasycenia. Załóżmy sobie, że wleliśmy sobie do surówki 100 ml oleju oliwy z oliwek. To jest 900 plus kalorii, ale nasycenie z tego nie dostaniemy, bo to tylko troszeczkę. A teraz sobie wyobraźcie, że zjedliście 100 gram truskawki. Nasycenie będzie ogromne. Albo ile trzeba zjeść truskawki, żeby dostać 900 kalorii? O wiele, o wiele dużo. To około kilograma trzeba zjeść truskawki i będziemy bardzo nasyceni, że nie będziemy chcieli tego jeść. Więc spożywajmy, starajmy się najpierw spożywać, kiedy jemy posiłek, najpierw produkty z wysokim indeksem nasycenia, czyli zaczynać od warzyw, owoców, a później przechodzić do kolejnego etapu, czyli do białka, później do węglowodanów i później na końcu do tłuszczu, ponieważ tłuszcze mają największą kaloryczność, 9 kalorii na 100 gram i to bardzo będzie nie nasycać, dawać nasycenia w dłuższym momencie, ale natychmiast nie będzie nasycać. Więc jakie produkty, jeszcze raz na koniec powiem, muszą być, to produkty zawierają dużo błonnika, dużo wody i dużo białka. Numer 4 to faktory stresowe, zajadanie się. Większość osób zajada stres jedzeniem, ponieważ to jest krótka dopamina. Zamiast tego, żeby rozwiązywać problemy i pomyśleć nad życiem, jak to dalej ułożyć, oni tego nie chcą robić, zapominają o tym i idą do lodówki i idą sobie jeść. Oczywiście według badań ludzie się dzielą na dwie kategorie. Te, co powodowanie stresem zajadają się i te, co nie dojadają. Te, co zajadają się, to tutaj będziemy rozważać ten problem. Nie zajadajmy się nigdy. Starajmy się rozwiązać ten problem, pogadać z kimś, rozwiązać ten problem i nie zajadać się, ponieważ ty się zajadasz, później twój brzuch się powiększa, twój tłuszcz się powiększa i później masz problemy zdrowotne i wychodzi na to, że masz jeszcze więcej problemów, ponieważ później masz problemy ze zdrowiem, a problemy ze zdrowiem to zawsze rozwiązujemy na pierwszym etapie. Więc nie doprowadzajmy do tego, jeżeli mamy jakieś faktory stresowe, no to pójdźmy, pospacerujmy, porobimy jakąś aktywność fizyczną, pogadajmy z kimś, możemy na jakąś psychoterapię pójść, zmedytować się, zrelaksować się, wziąć ciepły prysznic. O wiele są lepsze sposoby na odstresowanie się, aniż jedzenie, ponieważ jedzenie Może odstresowywać na początku, ale później będziemy dochodzić do tego, że będzie nam się zwiększać tkanka tłuszczowa, będzie nam się pogarszać zdrowie i później to o wiele będzie więcej stresu. Numer 5 to też się odnosi do faktorów stresu, to zaburzenia odżywiania i stan psychologiczny. Co to jest zaburzenie odżywiania? To jest taka choroba, która jest spowodowana ciągłym się przejadaniem. Czyli niektóre osoby sobie planują to przejadanie, że na przykład w tej godzinie ja będę się przejadać. Dlaczego? Ponieważ ja to lubię. No moi drodzy, to już taki faktor psychologiczny, który trzeba leczyć, ponieważ niektóre osoby, one bardzo, bardzo się lubią przejadać. Oczywiście, jeżeli nie mówię tutaj o sportowcach, które mają wielką wydajność energetyczną i muszą się przejadać, żeby nabrać tą kaloryczność, bo tak to będą bardzo chudnąć, po sobie to wiem, ale chodzi to tutaj o zwykłych osób, które za bardzo nie ćwiczą, po prostu pracują gdzieś w zwykłej pracy, za komputerem czy gdzieś i oni się przejadają, ponieważ to tak jak związane z czwartą przyczyną, to jest powiązane wszystko. I zamiast tego, żeby rozwiązywać jeszcze raz problemy, z kimś pogadać, oni zostają w domu. Zazwyczaj tacy osoby są asocjalni, introwerci, nie chcą z nikim gadać, tylko jedyne co patrzą to właśnie z pierwszą przyczyną powiązane, to oglądają komputer, jedzą, zajadają stres, tylko żeby nie pójść do pracy albo z kimś gadać, ponieważ przejadanie się, jedzenia dużej ilości węglowodanów i tłuszczów razem połączonych, to sprawia im frajdę. To jedyna frajda, którą mogą sobie sprawić, ale żeby rozwiązać jakieś problemy, to do tego nie dochodzą. Więc moi drodzy, uważajmy na to i starajmy się nie przejadać. Nigdy. Nawet jeżeli nabieramy masę mięśniową, też się nie przejadamy, ponieważ w przyszłości to może być niekorzystne dla naszych jelit, dla naszego żołądka, dla naszej wątroby, dla wszystkiego. Więc nigdy, nigdy się nie przejadajmy. I moi drodzy, jakie wnioski z tego można wyciągnąć? Czyli jeszcze raz, pierwsze to starajmy się nie jeść przed komputerem, przed ekranem, a koncentrować się na jedzeniu. Dwa, spożywajmy więcej białka, jeżeli nie ćwiczysz, no to około gram albo gram przecinek dwa, jeżeli ćwiczysz, to gram przecinek dwa do 2 gram białka na kilogram masy ciała. Jedzmy więcej posiłków, które zawierają wysoki indeks nasycenia, wysoki indeks nasycenia, nie glikemiczny, bo to jest innego, czyli wysoki indeks nasycenia to są warzywa, owoce, mięsa, nabiały, produkty, które mają dużo błonnika, dużo wody i dużo białka. I 4 i 5 to są faktory stresowe, czyli nie stresujmy się, starajmy się z kimś pogadać, pójść na spacer, poćwiczyć. Aktywność fizyczna jest bardzo dobrym lekiem i zazwyczaj po aktywności fizycznej, jeżeli to nie była bardzo wysoka aktywność fizyczna, to nie chce nam się jeść, po prostu przepada apetyt. Moi drodzy, dziękuję bardzo za uwagę, piszcie w komentarzach, czy Wam się ten filmik spodobał. Także napiszcie, na jakie tematy jeszcze byście chcieli zobaczyć więcej filmików, oczywiście ich zrobię i lecimy wkrótce. Let's go!